Słuchajcie, to już jest koniec rekolekcji, właśnie wyjeżdżamy. Przeżyliśmy super czas w domu sióstr prezentek. A kim są siostry prezentki? O tym za chwilę. Jest ze mną siostra Celina i siostra Katarzyna.
Katarzyna.
Może zaczniemy od tej, od której na początku poznaliśmy.
Siostra Celiny.
Siostra Celina przywitała nas w poniedziałek. Siostro Celino, na czym polega siostry posługa w Zakopanem? Tutaj w tym domu.
Moja posługa w Zakopanem polega na tym, że przyjmuję gości, którzy chcą tu odpocząć, nabrać sił w ciszy tego domu i na łonie przyrody po prostu podziwiamy piękno polskich gór.
O!
I myślę, że w górach można się poczuć bliżej Pana Boga, można wzmocnić swoje siły nie tylko fizyczne, ale i duchowe.
Na szybko siostra Katarzyna. Siostra Katarzyna dojechała do nas w środę.
W czwartek wieczorem, tak, na wieczór przyjechałam, była 19:20. Dokładnie, tak. To było dla mnie bardzo traumatyczne przeżycie.
Znaczy w sensie dramatyczne poznanie naszej grupy.
<laughs> Pozytywnym, tak. Tak, oczywiście, pozytywnie, pozytywnie.
Siostro Katarzyno, siostra zna nas krócej. Jaka ocena naszej grupy Duszpasterstwa Akademickiego?
O, normalnie, ksiądz jest tak. Bardzo...
Ale nie, ja pytałam o grupę, ja pytałam o grupę.
Aha. No ale od księdza się zawsze zaczyna, nie?
A, no też prawda, ale...
Tak, macie niesamowitego duszpasterza, to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, jesteście otwarci. Tak, no bo w ogóle przyjęliście mnie też takim otwartym sercem, co wpłynęło na to, że poczułam się oczywiście sobą i poczułam się jak śliwka w kompocie. <laughs> Więc to rzeczywiście
Mhm.
jest takie pozytywne i wielkie i <clears throat> no czułam się z wami dobrze, tak jakbym po prostu już z wami, nie wiem, gdzieś się spotkała, gdzieś się widziała i mam nadzieję, że się gdzieś jeszcze zobaczy i spotkamy się.
Mhm.
Więc wasza otwartość, tak, to myślę, że to jest taka najważniejsza wasza cecha, którą pielęgnujcie, rozwijajcie i tak.
Mhm. Dobra, to teraz dwa podstawowe jeszcze pytania do siostry Celiny. Siostro Celino, filmik będzie oglądała młodzież akademicka, ale nie tylko. Wierząca, mniej wierząca? I teraz pytanie do siostry. Parę słów do osoby, która waha się, żeby przyjechać na rekolekcję, która szuka Pana Boga, szuka z Nim kontaktu, ale nie wie, od czego rozpocząć. Co siostra by powiedziała? Jakieś trzy perełki, dwie?
Więc myślę, że na pewno jest ważne jechać na rekolekcję z taką wspólnotą, która wspiera, która daje piękne świadectwo też przyjaźni z Panem Bogiem. I na pewno po tych rekolekcjach każdy wyjedzie, który się waha przybyć, kto się waha przybyć na takie rekolekcje, wyjedzie naprawdę inny.
Bo w ogóle w rekolekcjach jest ważne to, żeby opuścić miejsce, swoje środowisko, gdzie żyję, gdzie przebywam, gdzie pracuję, gdzie mam nawiązane jakieś relacje, dlatego że to tak zwane rekolekcje, czyli wyjście w góry, tym bardziej przyjazd do Zakopanego, w góry, jest taką pomocą do tego, że spojrzenie takie z perspektywy na moje życie, na moje relacje bardzo dużo daje, nie? A jest to zawsze spotkanie z Bogiem, bo na górze spotykamy zawsze Jezusa.
Mhm.
I później tak dzisiaj ksiądz was rozesłał, schodzimy w dół i wracamy.
Mhm.
I to jest cenne.
A propos gór. Siostra dokończy.
Myślę, że te rekolekcje też były czasem szczególnym. Był piękny temat tych rekolekcji. Kochać siebie, drugiego człowieka i Pana Boga. I nigdy nie pokochamy siebie, jeżeli siebie dobrze nie znamy. A jak siebie lepiej poznamy, też lepiej poznamy Pana Boga.
Drugie pytanie, może bardziej takie przyziemne. Siostro, teraz do siostry, a potem siostra uzupełni, dobrze?
My tak zawsze się uzupełniamy.
Podobnie, filmik będą oglądały osoby wysportowane, mniej wysportowane, takie, które chodziły w góry, takie, które nie wchodziły. Co ma zabrać student, studentka, którzy wybierają się w góry? Co zabierzemy do plecaka?
Ojej, to
W ogóle od czego zaczniemy? Jakie buty, siostra?
nade wszystko dobre buty. Tak, nade wszystko dobre buty. Zależy kiedy się jedzie, bo w zimie to zawsze coś ciepłego i zawsze coś na zmianę musi być. Jeżeli się jedzie również w lecie, musi być jakaś kurteczka przeciwdeszczowa, ponieważ góry zawsze są zmienne i to się tak wydaje, że w lecie jest ciepło, aczkolwiek jak się idzie w góry, to albo burza, jakiś deszcz, albo jakaś mgła, więc okulary przeciwsłoneczne.
Mhm.
No dobrze jest wziąć ze sobą jakiś termosik z herbatką ciepłą, czy kawą, czekolada albo jakaś kanapka z nutellą, więc to są takie podstawowe. Dobre buty, to jest dobre buty i one muszą być też zmienne, żeby zawsze było coś na zmianę.
Mhm.
I myślę, że bardzo ważny jest też dobry humor i chęć odkrywania czegoś nowego i pokonywania siebie.
Słuchajcie, musimy już kończyć, dlatego że autokar już czeka na nas. Jeśli chcecie przeżyć cudowną przygodę w Zakopanem z cudownymi siostrami, zapraszamy już w maju na kolejny wyjazd z duszpasterstwem akademickim i z siostrami prezentkami. To jakieś, co na koniec powiemy? Jakiś, a coś po góralsku?
Do zobaczenia! A, to jak się mówi właśnie?
Góralsku, co?
Po prostu żegnajcie.
Żegnajcie! <laughs>
Żegnajcie. <laughs>